Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Uwierzyłeś, Tomaszu, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Było to wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia. Tam, gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Jezus wszedł, stanął pośrodku i rzekł do nich: Pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: Pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: Weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: Widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: Jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej do boku Jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie Jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych, stanął pośrodku i rzekł: Pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: Podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz mu odpowiedział: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: Uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Gładzą nasze grzechy.
Bardzo drodzy mi towarzysze tej budowy tutaj kościoła, budowy materialnej, którzy tutaj jesteście. A także wspominam dzisiaj tych, którzy już leżą na cmentarzach. Drodzy wy, którzy budujecie ten kościół duchowy, dzięki waszej wierze ten kościół materialny się wypełnia. Czcigodni kapłani, którzy tutaj na tym odpuście jesteście, także budowniczowie kościołów tutaj w Nowej Hucie i w Krakowie. I wy, którzy też teraz budujecie duchowe kościoły, czcigodne siostry i wy wszyscy tu obecni.
Święto Miłosierdzia Bożego. Kościół Miłosierdzia Bożego. Moi kochani, myśmy się uczyli miłosierdzia. Uczyliśmy się. I dlatego pielgrzymowaliśmy często do Łagiewnik. Tam jeszcze nie było wtedy bazyliki. Tam jeszcze grób siostry Faustyny to był tak z boku, obłożony kamieniami, taki w tej kaplicy, która teraz jest sióstr Miłosierdzia. Stamtąd przynieśliśmy kamień, który Ojciec Święty poświęcał. Uczyliśmy się, czytając ten dzienniczek siostry Faustyny. Jeździliśmy do krzyża w Mogile. Tam odbywaliśmy czuwania nocne, bo tam usłyszeliśmy też, jak ksiądz kardynał Wojtyła mówił, że wzgórza powinny mieć swoje duszpasterstwo. Parafia Bieńczyce jest tak duża, że wystarczy jej. Wzgórza idą swoimi drogami. Jeździliśmy do krzyża, bo z krzyża rodzi się Kościół, bo z krzyża wyrosło miłosierdzie. My tego miłosierdzia doznawaliśmy. Doznawaliśmy w tym czasie, kiedy u nas taka była bieda, w sklepach nie było nic. To przecież pamiętamy, że duże auta przyjeżdżały tu do Huty. Ja ogromnie dużo skorzystałem z, dzięki temu, że w Bieńczycach, gdzie było centrum tych przyjazdów tirów, bo Bieńczyce były znane, moi tam koledzy duszpasterze mówili na wzgórzach, podjedźcie wyżej, na wzgórza. Nawiązaliśmy wtedy taką serdeczną więź z parafią świętej Elżbiety w Aachen. Ile oni nam naprzywozili dobrych rzeczy, jedzenia, ubrania, butów. I to szło, to szło. Z początku to się, pamiętam, tak się wdzieraliśmy w to. Później to szło jakoś tak bardzo kulturalnie. Ale to było wielkie miłosierdzie. I teraz, kiedy my dajemy, bardzo dużo dajemy, to wspomnijmy sobie, żeśmy brali.
I wciąż teraz bierzemy. Wciąż nie ma tak, żebyśmy tylko dawali. Wciąż bierzemy. Nawet proszę pomyśleć sobie, że często się mówi, że rodzice wciąż dają dzieciom, dają, dają. Prawda, dają. Ale rodzice też biorą dużo od dzieci. Biorą bardzo dużo. Nie tylko rodzice ich uczą dzieci, ale dzieci też poszerzają serce rodziców. To jest taka wzajemna wymiana. Wzajemna wymiana. Uczyliśmy się od siostry Faustyny miłosierdzia. I to miłosierdzie czyniliśmy. Pamiętam, jak tutaj na wzgórzach było jedno przedszkole i nasze młode matki szły z tymi dziećmi, jeżdżąc tramwajem, szukając innych przedszkoli na innych osiedlach. Odległość duża, niewygodne. I wtedy się nam rodziła myśl, wyszukajmy możliwości, żebyśmy tu u nas przedszkole mieli. I była siostra, która pracowała w sekretariacie episkopatu i ona nam pomogła, żeśmy mogli to przedszkole w tym miejscu, które było przedtem kaplicą, kiedy ono było puste, bo przeszliśmy tu do tego kościoła już, tośmy wypełnili to miejsce puste ludźmi. Jakże nie dziękować tutaj siostrom rodziny Marii, które tutaj są przedstawicielkami, za to, że, że zaopiekowały się tym przedszkolem. I ono było bardzo potrzebne. I teraz jest dalej potrzebne. To było nasze miłosierdzie wobec tych matek, wobec tych rodzin, żeby one miały na miejscu to miejsce dla swoich dzieci. Miłosierdzie. Czy wy przypominacie sobie, jak ci ludzie szukający chleba, czasami, czasami trunkowi ludzie, trunkowi, ale głodni byli. I tutaj pani Antosia im gotowała. Z czego ona im gotowała i co im gotowała, to, to różnie to bywało. Ale przychodzili, przychodzili i jedli. Była kuchnia dla biednych. Była kuchnia. Żywili się ci ludzie tymi produktami, któreśmy dostawali. Pani Antosia rozdzielała i gotowała. To, to była bardzo czytelna taka nasza postawa miłosierna.
Jak ja później słuchałem, jak mi niektórzy tutejsi parafianie nawet mówili, że u nas przy kościele to ksiądz prałat Gut to wciąż organizuje jakieś, jakieś zbiórki. Przychodzą, przychodzą, wciąż zbierają. Czy to nie za dużo, czy to nie za dużo? No może i za dużo. Ale, ale parafia Miłosierdzia to czy jest miłosierdzia za dużo? Nigdy nie jest za dużo. Nasza parafia, parafia pod wezwaniem Bożego Miłosierdzia, szczyci się tym, że, że jesteśmy miłosierni, bo miłosierni miłosierdzia dostąpią. Niech się to miłosierdzie rozwija. Miłosierdzie, zwłaszcza w rodzinie. Zdajcie sobie sprawę, że mówią o tym, że dzisiaj rodzina jest miejscem szczególnej walki. Te prądy, które przepływają przez współczesny świat, to chcą zniszczyć rodzinę, chcą zniszczyć małżeństwo. Dlatego tak bardzo jest wymagane miłosierdzie. Miłość, która troszczy się o drugiego. Miłość, gdzie mąż troszczy się o żonę, a żona troszczy się o męża. Gdzie rodzice troszczą się o dzieci, a dzieci bardzo kochają swoich rodziców. Bardzo jest potrzebne miłosierdzie. A czy miłosierdzie nie jest potrzebne w parafii? Czyż nie jesteśmy świadkami tego, jak bardzo Kościół obecnie, Kościół, jak bardzo jest atakowany? Toczy się ogromna walka, żeby zniszczyć Kościół, zatopić. Czyż niepotrzebne jest nasze serce, które by kochało Kościół? Kościół z tymi błędami. Nigdy Kościół nie był aż tak czyściutki. Nigdy. Zawsze Kościół jest dla grzeszników. Kościół jest dla ludzi, którzy grzeszą. Nigdy nie może Chrystusowy Kościół powiedzieć, że my tylko potrzebujemy ludzi świętych. Potrzebujemy świętych, ale święci powstają, rodzą się i rozwijają, i dążą do świętości. A człowiek jest grzeszny. Kościół jest po to, żeby pomagał wyzwalać się człowiekowi z grzechów, żeby pomagał wejść na drogę doskonałości. Po to jest Kościół. Dlatego Kościół, jak Jezus Chrystus, którego założył go, Chrystus nigdy grzesznika nie odsunął. Nigdy.
Mówiło się o nim, był przyjacielem, jest przyjacielem celników i grzeszników, czyli jest przyjacielem tych zmarginalizowanych ludzi. Chrystus dla nich był bliskim. Nikt się nie potępił. Będzie mówił do grzesznicy. Oni chcieli ją potępić, ci ludzie, ale Jezus im wytrącił kamienie z rąk. Jezus, który jest samą świętością, mówił do niej: ja cię nie potępiam, idź i nie grzesz więcej. Kościół nie będzie potępiał, ale nie grzesz więcej, będzie pomagał. Miłosierny Kościół bogaty w miłosierdzie. W naszych czasach to tak bardzo się podkreśla, że jest Kościół grzeszny, że Kościół jest miejscem samych, samych błędów, samych grzechów. To prawda, jest miejscem grzechów, błędów i księży, i ludzi świeckich, bo, są, bo, bo człowiek jest grzesznikiem. Ale nie rzucajmy kamieni, nie rzucajmy kamieni, jeśli jesteśmy wyznawcami Chrystusa. Umiejmy pochylać się, być miłosierni, być miłosiernym dla tych, którzy dążą, dążą do tego, żeby wyzwolić się z grzechów. Dążą. Dzisiejsze święto miłosierdzia to przypomina nam tego, który tak dużo mówił o miłosierdziu, który jest apostołem miłosierdzia, świętego Jana Pawła drugiego, wielkiego czciciela siostry Faustyny, papieża, który pomógł rozwinąć się kultowi miłosierdzia według świętej siostry Faustyny. Bardzo pomógł ten papież z Polski. I ten wielki papież, jego cechą nadzwyczajną, jedyną, to było to, że kochał człowieka, każdego człowieka, że był blisko każdego człowieka, że szedł do każdego człowieka. Te jego liczne pielgrzymki to były wyrazem tego, że być przy ludziach, być razem z ludźmi, słuchać ich, ich, ich bólów. I często mówił, że wy nie możecie mówić, bo wam może nie wolno, ale ja w waszym imieniu chcę mówić. W waszym imieniu chcę się dopominać dla was o prawa.
Papież święty Jan Paweł drugi, wielki nasz rodak, to był niezwykły wzór miłosierdzia, człowieka miłosiernego. Oby wpatrzeni w ten obraz naszego wielkiego rodaka, któregośmy znali, który był blisko nas, żeby on był natchnieniem w tym realizowaniu miłosierdzia w nas, wokół nas. Amen.